Po ostatnim Q&A pojawiły się komentarze na temat urody prowadzącego. Dlatego też stwierdziliśmy, że tym razem zaprosimy kogoś naprawdę przystojnego. Jest nim pan Piotr Murat.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Sławku. No jest Pan bardzo łaskawy dla mnie, dziękuję ślicznie.
Z faktami się nie dyskutuje. Szanowni Państwo, w związku z zawodową Solidarność przetoczyła się ostatnio dyskusja na temat tego, jak powinniśmy się zachować w wyborach na członka zarządu w Zakładach Azotowych Puławy. Koncepcji było mnóstwo, począwszy od tych, że mamy wystawić swojego członka, swojego kandydata. Drugim pomysłem było to, że powinniśmy wystawić kandydata koalicyjnego. Natomiast zwyciężyła opcja mówiąca o tym, że powinniśmy poprzeć kandydata niezależnego, który będzie próbował przynajmniej jednoczyć poglądy całej załogi i ją reprezentować. Taką podjęliśmy decyzję. Wydaje nam się, że dla dobra załogi warto to zrobić. Szanowne Panie, żeby nasze spotkanie czynić efektywnym, przejdziemy od razu do serii pytań.
Bardzo proszę.
Pierwsze pytanie. Od kogo i od czego Pan chce być niezależny? Bo to zobowiązuje.
Ja może odwrócę to pytanie. Ja powiem, że ja chcę być zależny li tylko i wyłącznie od załogi, od tych, którzy będą na mnie głosować, ale nie tylko, od wszystkich członków naszej społeczności. Natomiast nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że w momencie, kiedy dostąpię tego zaszczytu zaufania załogi i będę pracował w zarządzie, że będę prowadzony przez jakąś grupę osób, organizację związkową, jakieś inne siły społeczne, partię polityczną na tak zwanym pasku.
To bardzo śmiała deklaracja. Pan sobie wyobraża funkcjonowanie bez poparcia największej organizacji związkowej, jaką obecnie jest Solidarność. Czy panu by to nie pomagało?
Niezależnie od tego, czy to jest największa organizacja, czy najmniejsza organizacja, czy to, co jest pośrodku organizacji, niezależnie od tego będę chciał rozmawiać ze wszystkimi organizacjami i wsłuchiwać się w ich głos. Jeśli będę widział, że te głosy organizacji związkowych czy innych sił społecznych wpłyną, pomogą mi w tym, żeby interesy załogi były dobrze reprezentowane, będę to brał pod uwagę.
No to od razu kolejne pytanie. W ostatnich miesiącach, właśnie latach pojawił się był poruszany ciągle problem z komunikacją między właśnie pracownikami a członkiem zarządu. Były zarzuty, że to przedstawiciel tylko jednej formacji, jednej organizacji, odizolowany od załogi, nie spotykający się, nie rozmawiający. Jak pan sobie to wyobraża na co dzień, gdyby pan oczywiście został wybrany?
Panie Sławku, problem nie dotyczy tylko i wyłącznie wyborów tutaj do zarządu z ramienia załogi. Jest to problem generalnie szerszy. Spotykamy się również z tymi problemami w świecie polityki. Otóż okazuje się, że wyborca jest ważny do momentu, do którego nie przyszedł do urny. Jak już rzuci głos, to już jakoś tak niekoniecznie jest ważny. Ja bym chciał to zmienić. Chcę to zmienić. Myślę nad tym, pracuję nad tym, w jaki sposób tą komunikację polepszyć, poprawić, a w zasadzie to zbudować na nowo. Już po kilku spotkaniach, które odbyłem dzisiaj, okazuje się, że jest to problem podnoszony przez bardzo wielu moich rozmówców. Jaka będzie formuła tego kontaktu? Trudno będzie robić co jakiś czas spotkania na wydziałach. Jesteśmy od tego, żeby pracować. To jednak rozbija cały system pracy. Natomiast myślę o wyznaczeniu terminów, w których będę do Państwa dyspozycji, chociażby w sali dialogu społecznego. Nie chciałbym, żebyście Państwo czuli się skonfundowani, musząc przychodzić do dyrekcji naczelnej, przepustka i tak dalej. Tutaj nie będzie przepustek. To jest chyba najlepsze miejsce, wydaje mi się, Panie Sławku, jeśli będę mógł oczywiście z tego skorzystać. Wydaje mi się, że to jest najlepsze miejsce. Ustalimy sobie terminy i myślę, że co najmniej raz w miesiącu takie spotkania będę chciał odbywać, będę do Państwa dyspozycji. Oczywiście to nie znaczy, że ktoś, kto ma problem, poważny problem, że będzie musiał czekać do któregoś tam dnia kolejnego miesiąca. Nie, ja jestem otwarty. Ktoś, kto będzie chciał mnie znaleźć, na pewno mnie znajdzie.
Czyli jest to jakby poważna odmiana tego, co jest do tej pory. Szanowny panie, następne pytanie. Jest pan dyrektorem,
Tak.
więc jest pan wprost sterowany przez członków zarządu. Czy pan nie czuje tego dyskomfortu, że pan jest podległy bezpośrednio członkowi zarządu?
Nie czuję tego dyskomfortu, ponieważ tak jak ja i Pan, oprócz funkcji, którą Pan sprawuje, jest Pan też pracownikiem.
Z tej załogi wyrastam, wydaje mi się. Ja się z nią identyfikuję. Jeśli chodzi o zależność, no cóż, panie Sławku, ja podlegam tylko zarządowi, członkowi zarządu, który jest odpowiedzialny za mój obszar. Natomiast bez kamyczków, bez rzucania kamyczków do ogródka, powiem, że pan ma nad sobą kilku przełożonych, więc z różnych miejsc <laughs> może być taka sytuacja, że będzie pan poddany presji.
Wie pan, ja myślę, że to jest tak, że niezależność to jest gen. Albo ją się ma, albo jej się nie ma. I niezależnie od tego, komu jest się podległym, to ten gen się ma. I wtedy ilość przełożonych nie gra roli. Można być niewolnikiem, mając jednego przełożonego, i można być niewolnikiem, mając 17.
Można być też niewolnikiem swoich własnych pomysłów, jak się nie słucha innych ludzi. Oprócz tego to jeszcze kolejny gen, który się przydaje i powinien się przydać w takiej pracy, to jest system wartości, który się wyznaje. Bez tego trudno cokolwiek innego zrobić.
Mam nadzieję, czasu nam nie starczy na ten system wartości, bo mamy kilka pytań, kilka takich prostych rzeczy, bo ja wychodzę z założenia, że po czynach ich poznajecie. Nie słowa, nie deklaracje, tak jak Pan powiedział, bo podczas kampanii obiecuje się przeróżne rzeczy. A później przychodzi szarość dnia codziennego, no i się okazuje i wychodzą kwiatki. Więc mamy pytania, konkretne pytania. Jak by Pan się zachował w określonych sytuacjach? Mamy coś, co ostatnio było ćwiczone. Dostaje Pan jako członek zarządu do zaopiniowania, zagłosowania strategię, w której jest napisane jak wół, że zakłady azotowe Puławy mają stać się pakownią. Tak jak zostało to przyjęte przez niektórych członków zarządu i przez członków Rady Nadzorczej, notabene z wyboru załogi. I oni za tym zagłosowali. Pan dostaje takie kwity, co pan robi?
Mam taką nadzieję, że to pytanie, które Pan mi zadał, jest czysto hipotetyczne i bardzo na wyrost. No jednakowoż skoro Pan je zadaje, to znaczy, że taki problem może ewentualnie zaistnieć. Odpowiadając na Pańskie pytanie, no wystąpił.
On wystąpił.
Ja wiem, to też przyglądałem się temu problemowi. No cóż, w momencie, kiedy byłbym decyzyjny, oczywiście po pierwsze dogłębnie zapoznałbym się z problemem. Przeczytał, przemyślał i następnie w zależności od tego, czy proponowane zapisy tej uchwały będą dla pracowników firmy i szerzej dla firmy, a jeszcze szerzej dla naszego miasta czy naszego powiatu będą pozytywne, oczywiście bym głosował za. Jeśli okazałoby się, że to, co Pan powiedział, te zapisy będą niekorzystne, to oczywiście będę głosował przeciw. Co do tego nie mam żadnych, ale to żadnych wątpliwości.
Znaczy nie uważa pan za słuszne, żeby na przykład poinformować organizacje związkowe o takim fakcie, bo no po to one chyba są, żeby reagować.
Tak, ma pan rację. Oczywiście, że tak. Natomiast proszę wziąć pod uwagę, że nie o wszystkim mogę mówić przed takim faktem. Nie o wszystkim. Jesteśmy spółką giełdową i informacje, które są poruszane na zarządzie, są szczególnej troski. Trzeba nad nimi się bardzo spokojnie pochylać. Natomiast oczywiście, jeśli sytuacja byłaby nabrzmiała do takich rodzajów, ja mówię czysto hipotetycznie oczywiście będę chciał i na pewno będę, nie będę chciał, będę konsultował to ze stroną społeczną. I proszę mi wierzyć, to nie będzie tylko Solidarność.
Skoro nie chce pan z największą organizacją, niech pan konsultuje z kim chce.
Ja, jeśli mogę, kiedyś dostałem takie pytanie, kto dla nas jest najlepszym odbiorcą naszych produktów. Dawno temu podczas ostatniej mojej pracy w zakładach azotowych, czyli lata 90. do 2000, do 2005. Kto jest najlepszy? Ten, który jest duży, czy ten, który jest małym odbiorcą? I ja wtedy powiedziałem panu prezesowi, nie ma to dla mnie znaczenia, czy jest duży, czy mały. Ważne, żeby płacił pieniążki. I tutaj w tym przypadku też. Dla mnie takim wyznacznikiem wielkości to nie jest liczba członków, panie przewodniczący, proszę mi wierzyć, jest to, co ta liczba członków potrafi zrobić dla swoich członków i dla społeczności zakładów.
Szanowny panie, następne pytanie. Czas ucieka. Dostaje pan do zaopiniowania podwyżki. Ostatnio mieliśmy taką sytuację, że członek zarządu z wyboru załogi de facto zagłosował za tym, żeby ograniczyć co najmniej, no, różne są szacunki, ale około 100 zł wypłaty dla pracowników zmianowych, tak zwanego zmianowego. Jak pan by się zachował, gdyby pan wiedział, że pana głosowanie powoduje stratę, konkretną, wymierną stratę dla pracowników? Jak by pan do tego podszedł? Bo z drugiej strony jest tak, że jakieś tam pieniądze dostają.
No wie pan, ja nie znam protokołów, wyciągów z posiedzeń zarządu, nie wiem, jak głosował przedstawiciel załogi na zarządzie. Natomiast cóż ja mogę w tym momencie powiedzieć? Ja jestem zwolennikiem dobrej płacy za bardzo dobrą pracę. To powinien być główny wyznacznik. Oczywiście dochodzą tego typu rzeczy jak aktualna sytuacja, chociażby tak jak teraz ceny gazu. To jest bardzo ważne. Natomiast ja ze swojej strony Deklaruję, i to jest bardzo mocna deklaracja, że będę działał propracowniczo. Czyli jeśli jest taka możliwość, możemy dać takie podwyżki, proszę bardzo, dajemy.
Następne pytanie, też bardzo ważne. Jeden z wydziałów, z którego wszyscy jesteśmy dumni, wiodący. Nagle okazuje się, że od kilku lat jest nierentowny. Sprawa tego wydziału była zamiatana przez kilka lat pod dywan. Teraz się okazuje, że nagle produkty, które on wytwarza, są kompletnie nieopłacalne. Co by Pan zrobił z wiedzą właśnie taką?
Panie Sławku, dziwi mnie trochę konstrukcja pańskiego pytania. To nie jest jakiś atak na pańskie poglądy. Natomiast dziwi mnie takie postawienie pytania w ten sposób. Skoro od kilku lat wiedzieliśmy o tym, że jeden z wiodących wydziałów jest na minusie, dlaczego do tego dopuszczaliśmy? To jest pierwsze. Taka dyskusja powinna zacząć się w tym momencie, w którym widzimy, że coś się dzieje złego. Nie czekamy paru lat, bo w ciągu tych paru lat możemy ten wydział zupełnie rozłożyć na łopatki, co dla nas byłoby tragiczne. Natomiast w takim konkretnym przypadku, oczywiście to wymaga analiz szybkich, bardzo konkretnych, uczciwych analiz, co się dzieje. Trzeba zidentyfikować problem, skąd on się wziął i oczywiście przeciwdziałać temu. Jestem zwolennikiem rozbudowy zakładów, zwiększania ich zasobów o nowe wydziały, o nowe instalacje. I oczywiście, jeśli by doszło do tego, że wszystko jest możliwe, że któryś z produktów niestety nie mieści się na rynku, wtedy trzeba o tym dyskutować. Natomiast to nie tak, że go wycinamy, zapominamy o załodze, która dla nas, podkreślam to zawsze, jest największą wartością, ale przede wszystkim walczymy o ten wydział.
Na początku rozmowy powiedzieliśmy, że o faktach się nie dyskutuje. Z takim przypadkiem mamy do czynienia. To jest fakt. Od kilku lat okazuje się, że jeden z wydziałów jest nierentowny i nic z tym nie robiono. Dzisiaj się tym ludziom próbuje opowiadać różne bajki, natomiast czas na reakcję, to jest moja opinia, powinien być właśnie kilka lat temu, kiedy były pierwsze symptomy tego, że coś nie wychodzi.
Dokładnie.
A dzisiaj wiele szans zostało już straconych.
Dokładnie, to powinno być, trzeba się było pochylić nad tym problemem dokładnie kilka lat temu. Natomiast cóż ja mogę w tym momencie powiedzieć? Ja mogę powiedzieć tyle, że nad problemem się pochylono.
I widać jakieś jaskółki tej ciężkiej pracy w ciągu ostatniego chociażby roku.
No tak, tylko że z tego co wiemy, nie jest to efekt działania ludzi, którzy bezpośrednio odpowiadają za ten obszar. I to jest pewien problem. Natomiast, żeby nie drążyć tematu,
No, o to trzeba było pytać tych, którzy właśnie za to odpowiadają.
tego tematu, bo być może nie wszyscy odbiorcy są w szczegóły zagłębieni. Czytając pańską ulotkę, jest tam powiedziane, że pan się będzie zajmował oczywiście wieloma rzeczami. Jest temat, który my drążymy od 2 lat. Solidarność drąży ten temat od 2 lat, mianowicie chcemy wprowadzić zmiany w taryfikatorze. I najpierw te zmiany były blokowane przez ruch ciągły, teraz są blokowane przez Solidność. Tak, przez Solidność. Nie możemy z tym ruszyć. Co pan, jako człowiek wybrany z załogi, chciałby zmienić w taryfikatorze, żeby on był w naszej ocenie odpowiadający stanowi faktycznemu?
Z tego, co zauważyłem na początku tej kampanii wyborczej, większość kandydatów, a chyba wszyscy, mówią o zmianach w taryfikatorze, więc chyba nie tylko Solidarność o to walczy. Mam takie wrażenie, no przynajmniej wydaje mi się, że wszystkie związki powinny o to walczyć.
No, wszystkie oprócz jeszcze do niedawna ruchu ciągłego, a obecnie Solidności, która blokuje powstanie regulaminu.
Jeśli chodzi o sam taryfikator, ja jestem zwolennikiem jednak podwyżek w taryfikatorze. Zmiany przeszeregowań, podniesienia grup. Z tego, co widzę do tej pory, doszliśmy już do pewnej granicy. Ktoś, kto już jest w grupie docelowej, wyżej nie pójdzie. Nie ma takich szans ze względów formalno-prawnych, uzgodnionych w tabeli. Mnie bezpośrednio podlegają pakownie. Pakownia saletry, siarczanu i kaprolaktamu, pakownia mocznika i melaminy. I te grupy, które mają moi pracownicy, to są grupy nie do przyjęcia. Te grupy powinny być co najmniej o jedną cyferkę do góry. I spodziewam się, że tak jest również na wszystkich innych wydziałach. I trzeba nad tym pracować, trzeba na to zwrócić uwagę. I trzeba o tym mówić. Ja oczywiście, gdyby była taka szansa i możliwość, będę głosował za.
My te problemy dostrzegamy, stąd nasz wybór, żeby pana popierać.
Szanowni Państwo, czas nam minął bardzo szybko, bez dubli, Szanowny Panie, bo u nas tak się robi, bez dubli, nie tniemy materiału, tylko go puszczamy niemal na żywca.
Świetnie, dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeśli uznacie za stosowne, żeby poprzeć kandydata, który jest popierany przez Solidarność, bardzo o to prosimy. Wydaje mi się, że nie głaszczemy się.
No nie.
<laughs> I z tego chyba może być coś mądrego. Ja przynajmniej zagłosuję na Pana.
Bardzo panu dziękuję, panie Sławku. Drodzy Państwo, mamy dzisiaj poniedziałek, początek kampanii wyborczej. Jeśli mają Państwo do mnie jakieś szczegółowe pytania, czy poprzez Związek Zawodowy, który mnie popiera, czy osobiście będą Państwo mogli do mnie dotrzeć, bardzo proszę, będę starał się na te problemy w miarę oczywiście mojej wiedzy. Ja, proszę mi wierzyć, nie wiem wszystkiego, ale będę starał się na te pytania odpowiedzieć. Ze swojej strony bardzo proszę o oddanie na mnie głosu. Dziękuję.